Pralka Beko, program codzienne szybkie, pranie piżamy oraz szlafroka na 60 stopni. Widzowie, moja pralka coś się trze, bo teraz aż tak dobrze nie chce się obracać, bo patrzcie. Spróbuję bardzo szybko zakręcić. Ej, serio, nie da się. Trochę się nie da kręcić. Lol. Lol. Dobra. Nie wiem. Dam płyn do prania. Der Washing Kong. Polecam. 54 prania, a jest bardzo mały. Mała buteleczka. Chwilka, bo tutaj odkręcić nie mogę. Tyle. Tylko chwilka, ja wleję, jak pralka już będzie ten jeszcze płyn do płukania. Wleję. Tyle. I chciałbym Wam pokazać mój nowy zakup. Tylko to za chwilę. Bo muszę to schować. Dobrze, więc przechodzimy do prania. O dobra, zrobiła się trochę wyraźniejsza kamera. Program codzienny szybkie oraz 60 stopni oraz 1000 obrotów. Do tego startujemy. I tutaj trochę. Czekajcie, dam trochę więcej. Chcę zobaczyć, czy ten płyn w ogóle się pieni, bo jak ja dawałam taki jeden koreczek, to prawie w ogóle się nic nie pieniło.
Lol. I chciałbym wam pokazać ten mój nowy zakup. Dzisiaj kupiłem. Patrzcie. Kupiłem sobie w Biedronce płyn do płukania Eden. I przy zakupie dwóch kosztuje 7 zł, więc lećcie na promocję 72 prania. Jak kupicie dwie sztuki, to będzie 7 zł, więc polecam 2 razy 72 prania. O matko, ej, tu już się dużo, dużo pianoro robi. Nie, dobra, czekajcie, ja idę po loda, bo tutaj tego się nagrywać nie da. Oh my godness, nie. Jak to się pieni. Ej, czekajcie, ja wam za chwilkę pokażę. Coś tam się pieni. Dobrze. Patrzcie. Patrzcie, ile tu jest pianoro. Lol, ale patrzcie, ile tu jest piany. No lol. Aż tyle, ej, no ten telefon bardzo słabo nagrywa. Mega. No. Tak czy siak przynajmniej coś widać. Ale te naklejki nie pasują. Za niedługo będę miał nową pralkę. W końcu nie będę miał tych głupich naklejek. I piszcie w komentarzach, obstawiajcie, jaka będzie nowa pralka. Powiem wam tylko, że druga litera tej firmy to jest A. A. Tylko Kacper G nie pisz, proszę cię, bo ty już wiesz, jaka to będzie pralka, bo to jest mój kolega. I on wie o wszystkim. Ej lol, ja dałem 60 stopni, nie? 60 stopni mi się prawie w ogóle nie pieni ten płyn. Jak ja daję chyba dwa korki na cały bęben prania. To się w ogóle prawie nic nie pieni.
I czemu mi się zawsze chce do toalety, jak ja robię ten pranie? Odcinek. O matko, nie. Ej, no nie, no za dużo tej piany. Ja dodaję dodatkowe płukanie normalnie. Nie no, jeszcze będzie mi tu prała godzinę i 5. W ogóle godzinę i 5 trwa mi wełna, tylko teraz nie mogę przełączyć. Bez sensu jest ta pralka, ale będę miał nową. Chciałbym pozdrowić w tym odcinku Kacpra G, bo on też się interesuje pralkami i to jest mój kolega, więc pozdrawiam swojego kolegę, czyli Kacpra. No. O nie, ja dodałem suszenie! Co zrobiłem? 1000 obrotów. Ale pralka nie będzie skakała na 1000 obrotów. Jak dam tak mało, to raczej damy max 1400. Dałem tutaj 1400. Wezmę te rzeczy, żeby nie było cenia. Ej, no matko, patrzcie, ile to jest piany. Ale mało się pieni jak na dwa ubrania. Bo dwa ubrania, jeden wielki korek płynu do prania. Czy prawie? No dobra, <laughs> to już wygląda jak śnieg. Jak wielka kula śniegu z bańkami. I napiszcie w komentarzu, czy tak też macie, że jak dajecie na przykład dwie koszulki i ten, dajecie bardzo mało płynu, a wam się bardzo dużo pieni. Ja mam tak, że jak ja se dałem raz chyba... Dobra, dałem całą miarkę. Ja wam pokażę, ile ja dałem raz proszku. I prawie nic się nie pieniło. A dałem cały bęben prania. Gdzieś tyle. Gdzieś tyle proszku, ja nie żartuję. Dobra, może trochę mniej. Pokażę wam ile. Dobra, to w sobie. O, gdzieś tyle. Nic się prawie nie pieniło. Dałem ten 70, Boże, 40 stopni i nic się nie pieniło. A na 40 stopni powinno się dużo pienić. Ej, no matko, ile ta pralka będzie pieniła? Ale moja pralka już w ogóle zaczyna szwankować. Patrzcie. Włączę sobie pauzę. Start. Będzie koniec. Nie, czekajcie, bo ja...
Ta pralka jest do niczego, bo ona... Słuchajcie, ja prałem sobie ręczniki, zrobił się sudlok. Potem chciałem, żeby pralka już płukała, bo miałem taki trik i po prostu włączyłem pauzę, a potem start. Z 2 minut przedłużyło mi do 000 minut i potem się wyłączyła. Ja ją z powrotem włączyłem i pokazuje mi koniec prania. No to ja sobie mówię, dobra, nagram odcinek o tym, jak moja pralka pracuje, nie? To ja sobie to opowiadam o mojej pralce. Ona mi jeszcze wodę zostawiła w bębnie i pianę zostawiła. Nienawidzę cię. Ale i tak za niedługo będzie w końcu nowa pralka i mówię wam, będzie więcej piany. <laughs> Bo to jest system, nie powiem wam jaki, bo wy od razu zgadniecie, jaka to będzie pralka. Dobra, chociaż wam powiem, że to jest EcoBubble, czyli z Samsunga. Ale musicie... O nie, teraz wam zdradziłem. Dobra, musicie wpisać po prostu... Musicie zgadnąć model tylko od Kacpra G. I wszyscy mają napisać. No proszę. Tylko Kacper G komentuje moje filmy. Aha, i jeszcze będzie sudlok. No niesamowicie, bo patrzcie. Tu jest piana. Ja zrobię większe przybliżenie, żeby było widać. O, widzicie? Nawet kapie. Niesamowicie. A ja wam pokażę światło. Dobra, przechodzimy do prania. Lol, już jest mega dużo piany. <laughs> Już ja tu siedzę. 8 minut? Nie, 11 i 30 sekund, bo już mi pokazuje, że trwa tyle nagrywanie. Już 11:40, 11:41. Dobra, nie będę gadał, bo jestem małym. Powiecie na to, że jestem małym gadułą. Ktoś napisze. O. To jest tak dużo piany.
Serio, mega dużo. Dobra. Ej, no matko, cały bęben jest w pianie. Jezus Maria. Ej, dobra, nie no, koniec już, bo <laughs> ja muszę tak siku. Dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapę w górę. No please. Zasubskrybujcie mój kanał, bo dobijemy 30 subów. No i ja się z wami żegnam. P, A, P, A.